Ja pierdupiam. Nie wiem, Kocur to wszystkie, wszystko zgarnia.
K O C U R jeden przekazuje pięćdziesiąt złotych.
Najbogatszy na tym streamie.
Hi.
Dziękuję ci bardzo za pięćdziesiąt polskich złotych. Ja pierdupiam.
K O C U R jeden przekazuje pięćdziesiąt złotych. Peweks, że będą palone zdyt.
No to już można smutną buźkę tutaj na czacie napisać dla tych bloków emeraldów. Dla tych skrzynek emeraldów. Już można smutną buźkę albo po prostu zwykłe F napisać. Czekajcie, to jest takie, że rzucasz, nagle lecisz do góry i wiesz, i nagle spadasz. Wiesz co chodzi? Nie wiem jak się nazywa, takie fiu robisz, nie? I latasz, nie? I jak ja to zrobię na klepie, to chłop się zesra, jak mi chłop to zrobi na klepie, to ja... Ja pierdzielę. Kocur.
K O C U R jeden przekazuje pięćdziesiąt złotych.
Jak tego nie wrzucisz do odcinka?
U H C kropka P L najlepszy serwer kamperrer, jak tego nie wrzucisz przyjad i kopnę cię z czuba w wora.
Dziękuję ci, Kocur, bardzo za pięćdziesiąt polskich złotych. Pozdrawiam. Ja nie wbiję tam top jeden, oczywiście, że wbiję.
K O C U R jeden przekazuje pięćdziesiąt złotych.
Nie każ palić z dziesięciu skrzyń bloków M.
I pierwsza dwieście pilnów już możesz je palik K A M P E R R kuty nasz.
Dziękuję ci, Kocur. Nie no, może ktoś przebije.
Dragi, lasery, dresy, sterydy, flipek numery, wódka, koksy, kurwy z roksy, W W A, wszystko full op.
Dresy, sterydy, flipek numery, wódka, koksy, kur... zroksy, W W A.
K O C U R jeden przekazuje sto złotych.
Ja pierdupiam.
I jeb sto P L N U W na bogatości, a nie na średniości.
Fakty, fakty, dziękuję ci bardzo. sto polskich złotych od Kocura. No nie wiem, nie wiem co powiedzieć, dziękuję ci bardzo. Nie wiem, no teraz to już na pewno będą spalone te skrzynki M.
Dragi, lasery, dresy, sterydy, flipek numery, wódka, koksy, kurwy z roksy, W W A, wszystko full op.
Wódka, koksy, kur... koksy, W W A, wszystko full opty.
K O C U R jeden przekazuje sto złotych.
Ja pierdzielę.
dziewięćdziesiąt osiem, a nie jakieś lyk po dwa i dziewięćdziesiąt osiem setnych na Orlenie.
Dobrze, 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 od dzisiaj tylko dziewięć... <laughs> Od dzisiaj, tylko chyba dzisiaj mogę sobie pozwolić na dziewięć osiem. Ale tylko we wtorek na Shellu, bo w, w cenie dziewięć pięć jest.
Dragi, lasery, dresy, sterydy, flipek numery, wódka, koksy, zroksy, W W A, wszystko full op.
Wódka, koksy, kurwa koksy, W W A.
K O C U R jeden przekazuje sto złotych. I J plus pięćset na S.
Nie wiem co powiedzieć, nie wiem co powiedzieć. Dziękuję bardzo, Kocur. Nie no, subik na kanale Kocura obowiązkowo.
Delu tysiąc trzysta trzydzieści Delu tysiąc trzysta trzydzieści siedem pierwszych smurf przekazuje pięć złotych.
Tak powinno być, tak powinno być.
Tyle ile wysłał, tyle subów proste.
No tak, a ja przy okazji skrzynkę zrobię.
Dragi, lasery, dresy, sterydy, flipek numery, wódka, koksy, zroksy, W W A, wszystko full op.
Wódka, koksy, kur... koksy, W W A, wszystko full opcji.
K O C U R jeden przekazuje sto złotych. To gdzie moje dwadzieścia k Sabdelu?
Fakty, fakty! Dziękuję bardzo, to prawda. <laughs> Jak powinno być tyle subów, ile pieniędzy dostałem od Kocura, to, to tak, to dwadzieścia tysięcy subów to no.
Dragi, lasery, dresy, sterydy, flipek numery, wódka, koksy, zroksy, W W A, wszystko full op.
Kur... W W A, wszystko full opcji.
K O C U R jeden przekazuje sto złotych.
Ja pierdupiam.
Kurwa szkoda trochę, że nie da się skrzydełek kupić saczaty.
Za tyle pieniędzy to ja bym ci oddał moje, nie? <laughs> Za tyle pieniędzy to ja bym ci moje oddał. Ja pierdupiam.
Dragi, lasery, dresy, sterydy, flipek numery, wódka, koksy, zroksy, W W A, wszystko full op.
W W A, wszystko full opcji.
K O C U R jeden przekazuje sto złotych. Kurwa sacz mega, szloch szloch płacz płacz kropka gif.
Dzięki, Kocur.
S I E M A.
Dragi, lasery, dresy, sterydy, flipek numery, wódka, koksy, zroksy, W W A, wszystko full op.
Ja pierdzielę! Wódka, koksy, roksy, W W A. jeden ka złoty.
K O C U R jeden przekazuje dwieście złotych.
Tysiąc złoty.
I jeden kapogu kropka gif szpis pamiętajcie.
Tysiąc polskich złotych dostałem. Ja pierdzielę. Pier...
K O C U R jeden przekazuje pięćdziesiąt złotych. U H C kropka P L pamiętajcie widzowie, najlepszy serwer w Polsce.
Ja pierdupiam.
Dragon może nam obciągnąć only U H C kropka P L X.
U H C to jest najlepszy serwer, po prostu U H C tylko, no i oczywiście, że tak. Niego tu powinno być trzysta subów.
Ja pierdzielę.
K O C U R jeden przekazuje pięćdziesiąt złotych. U kampera leje się martini tak o.
O, leje się Martini. Leje, tak, tak. Nie. Ty, no nie rozlewaj mi wody.
K O C U R jeden przekazuje pięćdziesiąt złotych. Już pięćdziesiąt k im spalone na tej edzie będzie nice.
Nie wiem co powiedzieć, nie wiem co powiedzieć. Dziękuję bardzo. Palone było na tej edzie, widzowie, a wy ile se spaliliście M na tej edycji? Suwałem.
K O C U R jeden przekazuje pięćdziesiąt złotych. Zawsze możesz powiedzieć, że U H C kropka P L to najlepszy serwer w Polsce.
No, U H C to najlepszy serwer w Polsce, oczywi- <laughs> oczywiście. Ja nawet nie wątpiłem nigdy, że może być inaczej, nie? Ja nie wątpiłem nigdy, że może być inaczej. Ja od zawsze wiedziałem, że to jest najlepszy serwer w Polsce, nie? Ale zawsze też wiedziałem, że Kocur jeden to mój ulubiony youtuber. Mój ulubiony youtuber to Kocur jeden, to ja też nigdy w to nie wątpiłem. Nigdy, nigdy nawet przez myśl nie zrezygnowałem z mojego ulubionego serwera, nie? <sighs> Ja pierdupiam. Po prostu, po prostu palone. Tyle emeraldów, tyle emeraldów. Nie jedna osoba na Dragonie to by... To przez całą edycję nie widziała. Przez całą edycję nie widziała tylu. <laughs> Ja pierdupiam. Jeszcze każdy pojedynczy stack. Każdy pojedynczy stack. Palony. To, co w E Q zostało, też trzeba spalić.
K O C U R jeden przekazuje pięćdziesiąt złotych. Jak tego nie będzie na Otto skopię ci wora z Didi.
O. Będzie, będzie, będzie na odcinku! Będzie na odcinku!
K O C U R jeden przekazuje pięćdziesiąt złotych.
A, podkładka na streamie jest.
No i chuj skopię ci wora, przykro mi.
Dziękuję bardzo. Kurwa, ja nagrywam głosówkę do podkładki, a on na streamie siedzi, nie?
K O C U R jeden przekazuje dziesięć złotych.
Dobrze.
To chociaż jebnij śmigło pla.
Śmigło mogę. Śmigło fotelem, wariacie. Leci helikopter. Za tysiąc czterysta złotych? Jak najbardziej.